Biodek, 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 biodek. Paniot, a, paniot, a. Dlaczego te karty są kurwa takie białe? Kurwa. Taki, a, jak, do, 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 Dominik. Już to jest tak piękno, tak, jak tak z radiem. Dominik. Co jest kurwa? Dominik! Dyea! jest lepszy zresztą. Zabieraj mu buty, ja go trzymam. Nie, nie! halk będzie. O! Rodzisz. Ty jebał, ty debilu. Urodziłeś Sam nie syna. Przestań. Pytasz idiota. Nie mogę ci wiele dać. Nie mogę ci wiele dać. Jak to zrobić, ej? Bo sam... masz, ty sobie. Ja nie Nie mogę ci wiele dać. Nie mogę Ci wiele dać, bo sam chuja mam. Bama, bo wszystko jest udokumentowane Ale Pani... No, na... no i bardzo dobrze! Będzie rycerz, uwaga! Kurwa. <grytanie> Ja w zimną w niej! graj! Banan Graj! Nie gra. mu się podbiło? Nie gra. Jestem zdenerwowany, bo mnie Michał zdenerwował. Bo chciałem się robić to jak jak ja kobieczka, tak tym bał. Bo na nawet się tym bał. to może jest szczera. Bo nie jest w bocie.